Cześć, witajcie, jestem Wojtek i eee, dzisiaj mam nadzieję ostatni odcinek o Karharodonach. Znaczy nie, no, nie to, że, że mi się nie podobają, tylko że mam nadzieję, że dzisiaj skończę. Eee, przechodzimy do barki bitewnej. Barka bitewna, nie, uwaga, uwaga, eee, to znaczy to było tak, jesteśmy przy flocie, przy flocie zakonu. Barka bitewna. Nikor jest okrętem flagowym zakonu służącym mu za mobilną fortecę klasztorną, który nie wsławił się w imperium uczestnictwem w wojnie Badab, choć na ten temat. Choć na temat większości okrętów Karharodonów w Imperium nie wiadomo niemal nic, znaczy w ogóle nie tylko w Imperium, w ogóle nie wiadomo niemal nic, imperialni historycy dotarli do kilku raportów na temat Nikor spisanych w Hydrafur, znanej w segmentum z przystani dla imperialnych flot. Studiując te raporty, kadra tamtejszych archiwistów pracujących dla floty bitewnej Pacyfikus. W 703 roku 41. milenium zgłosiła, że Nikor musi być w istocie reliktem o starożytnym dziedzictwie. Plany rozmieszczenia pokładów okrętu wskazują, że okręt ten jest mocno zmodyfikowanym, większym krążownikiem klasy Haribdis z okresu Wielkiej Krucjaty i Herezji Horusa. Prawdopodobieństwo natrafienia w imperium na siostrzaną odpowiedniczkę tego okrętu jest dziś niezwykle małe. Nikor jest odrobinę mniejszy od tradycyjnych barek bitewnych, które często pełnią rolę okrętów flagowych w bardziej konwencjonalnych zakonach Adeptus Astartes. Jeśli jednak wierzyć okrytym przez, odkrytym przez archiwistów raportom, okręt ten jest błyskawicznie szybki i dysponuje sporą siłą ognia. Jego kadłub można porównać do kadłuba typowej barki bitewnej, ale jego tarcze próżniowe są o wiele silniejsze i można je porównywać wyłącznie z tarczami okrętów bitewnych imperialnej marynarki. Nikor jest wyposażony w solidne zasięgowe makrobaterie na burcie i przedni układ wyrzutni torped, przystosowany do wyrzucania torped plazmowych i abordażowych, które stanowią preferowaną broń do walki w próżni wielu kosmicznych marins. Archiwiści ustalili również, iż w miejscu powszechnych dział bombardujących Nikor posiada nieortodoksyjny system broni, znany jedynie jako plazmowy niszczyciel. Dwóch tych kapłanów spędziło łącznie trzy solarne miesiące na błaganiu Omnizjasza, i modleniu się do niego w otoczeniu setek kogitatorów będących na wyposażeniu archiwum Hydrafur, dzięki czemu ustalili iż taka broń, choć ma niezwykle krótki zasięg, byłaby w stanie przewyższyć swoją niszczycielską potęgą nawet magmowe bomby z dział bombardujących. Plany Nikora dodatkowo wskazują na to, że okręt ten przeszedł modyfikację tradycyjnego hangaru Thunderhawków, który od tamtego czasu służy Karharodonom za ogromną komnatę teleportacyjną. Jeśli schematy tych arche Archeo technologicznych systemów teleportacyjnych są wiarygodne, to w teorii mogą one pozwolić nie tylko na teleportowanie całych kompanii bitewnych Astartes w tym samym czasie, ale i zrobić to z niesłychaną dokładnością co do miejsca destynacji. W skrócie Nikor jest idealnym flagowcem dla karharodonów, jest okrętem szybkim, dobrze opancerzonym i śmiertelnie niebezpiecznym na krótkim dystansie. Tak wspaniały okręt, jeśli oczywiście wciąż przemierza on próżnie kosmosu, byłby godnym przeciwnikiem nawet dla największych imperialnych fortów gwiezdnych. Kolejnym statkiem e, jest, kolejnym okrętem jest Silior, to jest fregata. Jest okrętem znany w Jericho Reach, choć rzadko widywany. Sam okręt przypomina rozmiarami standardową fregatę, a jej kształt jednoznacznie kojarzy się z imperialną fregatą klasy Sword. Posiada jednak potężne. Większe od standardowych silniki plazmowe, zdolne do rozwinięcia ogromnej prędkości w krótkim czasie. Co więcej, część jego baterii została najprawdopodobniej zamieniona na hangar, zdolny do pomieszczenia większej ilości Thunderhawków. Pozostałe makrobaterie fregaty stanowią miriadę uzbrojenia okrętowego, zgromadzonego z przestrzeni całego imperium. W ich poczet można zaliczyć zarówno tradycyjne, oparte na technologii laserowej działa, jak i archaiczne wersje makrowiązek, i magno Karonady e, kanonady e, Co dość charakterystyczne, duch maszyny Silior nigdy nie wpuścił na pokład nikogo, kto nie byłby kosmicznym marin z zakonu Karharodonów, a co więcej, identyfikuje nie tylko po swoim imieniu. M, identyfikuje się tylko po swoim imieniu, nigdy zaś nie po zakonie. Fakt tego, iż należy on do karharodonów jest niezaprzeczalny. Okręt był widziany dwa razy na początku Krucjaty Achillus, Dalekosiężne patrole imperialnej marynarki zaraportowały zauważenie okrętu pasującego do opisu Siliora w okolicy Czarnej Rafy. Zauważona fregata była akurat zaangażowana w wymianę ognia z dwoma eskortowcami klasy Defender z Dominium Tau. Choć jego przeciwnik miał przewagę liczebną, Silior zdołał krytycznie uszkodzić jeden z, e z eskortowców ogniem z makrobaterii i staranować drugi, z, re e z rezultatem podobnym do teleportowania na okręt Zinno z całej kompanii Terminatorów. Nawet gdy zadaniem Syliora jest przetransportowanie danego ładunku z punktu A do punktu B, jego załoga rzadko przepuszcza okazję do zniszczenia tych wrogów ee, Imperatora, którzy nieszczęśliwie znaleźli się w jego zasięgu. Co dość ciekawe, na dokumenty mogące potwierdzić początki Syliora w służbie Karcharodonów natrafił w fortezy strażnicy Erioch inkwizytor Adriel Quist. Okręt pasujący do jego opisu Nazwany jednak Włóczęga był niekiedy widywany wzdłuż głównych szlaków podróżnych w sektorze Jericho kilka tysięcy lat temu. Zgodnie z fragmentarycznym raportem danych z tamtego okresu, Włóczęga zaginął u boku kilku innych pirackich jednostek w trakcie dekady tajemniczych zaginięć. Kolejne statki, kolejne okręty to Matahe, to jest krążownik uderzeniowy. Był okrętem dowodzonym przez mistrza kompanii Manfora, który sprzymierzył się z grupą bitewną Betaris floty Secundus krucjaty Indomitus. W trakcie tej kampanii okręt Manfora wyłaniał się z mroku próżni i wspomagał siły krucjaty, jednak to sam mistrz kompanii wybierał, w trakcie których operacji wspomagał siły imperium. Astartes z Matache byli kluczowi przy operacji odebrania z rąk niosących słowo ich demonicznych sojuszników Castellus Sanctic na Budor V. Biała Paszcza to jest krążownik klasy Tytan. Biała Paszcza jest okrętem wywodzącym się z czasów ery Wygnania. Jego oryginalna forma przeszła wiele modyfikacji na przestrzeni mijających tysiącleci, które w efekcie powiększyły go i wzmocniły jego siłę ognia. W historii imperium zapisał się ze względu na swoją obecność nad światem górniczym Zartak, gdzie karharodony przybyły z misją przeprowadzenia Czerwonej Dziesięciny. Ostatnim razem widziano go jednak dwa terrańskie stulecia później, kiedy to Trzecia Kompania Zakonu powróciła na Zartak. By przegnać z planety siły władców nocy Lorda Chaosu Amona Kula. Anihilacja i Syla to są barki bitewne, okręty przypisane czerwonym braciom z drugiej kompanii. Cichy Sędzia to jest krążownik uderzeniowy, jest okrętem flagowym piątej kompanii bitewnej. Szare żniwa to jest fregata klasy Sword, stanowiła część mm, eskorty białej paszczy w trakcie kampanii na Zartak. Zjawa z próżni, to jest eskortowiec klasy Radhammer. Zjawa weszła w skład eskorty Białej Paszczy w trakcie kampanii na Nazartak. Adamantius to jest okręt kuźnia, ogromny okręt służący zakonowi za mobilną fabrykę broni i pancerzy. Jak wyglądają relikty zakonu? Głód i sytość, to jest zmodyfikowany pancerz Terminatora, władcy cieni Tyberosa, jest wyposażony w parę unikatowych szponów energetycznych, którymi posługuje się z iście mistrzowską gracją. Ich pochodzenie jest niejasne, jednak w obliczu ich kolczastych ostrzy nie ma to znaczenia. Intrygują one jednak tych kapłanów z Marsa, którzy na ich temat wiedzą tyle samo, co cała reszta imperium. Nie wiadomo nawet w jaki sposób Tyberos wszedł w ich posiadanie. Plotki głoszą jednak, że te starożytne szpony należały niegdyś do XVIII zakonu Legionu Króczej Gwardii, tej samej terrańskiej z pochodzenia formacji, która została wygnana w zewnętrznym mrok przez samego korwusa Koraksa po przejęciu dowodzenia nad XIX Legionem. Flota ekspedycyjna XVIII Zakonu otrzymała zadanie sprowadzenia światła imperatora na region gwiazd Goula, Go, Goula jednak mm, na przestrzeni mijających dekad zakon porzucił imperium i zmienił nazwę na popielne szpony. Nikt w imperium nie wiedział, że ta grupa renegatów zdołała przetrwać aż po dziś dzień i to nie bez pomocy samych karcharodonów, którzy utrzymują z nimi stosunki handlowe. W czasie jednego ze spotkań między siłami obu zakonów Tyberos został sprowokowany do stanięcia do pojedynku z mistrzem zakonu popielnych szponów Nehatem Nevem. Po brutalnej i najprawdopodobniej bardzo krwawej potyczce czerwony Kilwater odniósł zwycięstwo i odebrał pokonanemu Astartes głód i sytość. Renegacki lord rozpacza nad swoją stratą po dziś dzień i prowokuje paktujące z nim Karharodony przy każdej możliwej okazji. Żniwiarz Zgodnie z tradycją, ten ogromny, dwuręczny topór łańcuchowy jest dzierżony przez mistrza trzeciej kompanii zakonu. Dawniej posługiwał się nim mistrz kompanii Akia, a dziś korzysta z niego jego następca – Balishar. Broń ta została skąpana we krwi tysięcy wrogów Imperium. Przez Balishara została wykorzystana po raz pierwszy w trakcie Czerwonej Dziesięciny Nazartak, gdzie zapadła ona w pamięć władcom nocy Amona Kula jako ich krwawa zguba. Talizmany Skłów – te kościane talizmany są pokryte misternie wyrytymi pięknymi liniami w taki sposób, że większość z nich nawet nie przypomina kształtem kości. W niektórych przypadkach cała ich powierzchnia jest pokryta labiryntem z wyrytych linii. Talizmany te przybierają różne kształty, choć często kojarzą się ze stylizowanymi trupimi główkami, morskimi drapieżnikami przypominającymi heraldykę karcharodonów, zębami, otwartymi paszczami i innymi podobnymi symbolami. Całkiem prawdopodobne, że technika ich tworzenia wywodzi się jeszcze z prymitywnych powstałych tysiące lat temu tradycji zakonu, przynajmniej części, część braci bitewnych jest znana z rycia w kościach obrazów mających wychwalać ich osiągnięcia, przerażać przeciwników i chronić ich przed demonami. Jak wyglądają ee, Karcharodony? Pancerze Karcharodonów są szare, widniejące na nich konwencjonalne symbole imperium są niekiedy umieszczane przez Karcharodony, obok unikatowych dla zakonu oznaczeń, idiosynkratycznych, często będących abstrakcyjnymi i bardzo uproszczonymi symbolami kojarzącymi się z uzębioną paszczą, ludzkimi czaszkami, morskimi drapieżnikami i krwawiącymi ranami. Symbolem zakonu jest biały rekin z otwartą paszczą zwróconą w stronę ogona na czarnym tle. Choć nie jest to oficjalnie potwierdzone, w wielu źródłach można natknąć się na informację, że karharodony mogą być zakonem sukcesorskim kruczej gwardii. Ich historia sugeruje, że ich formacja Istniała już w czasach Wielkiej Krucjaty. W tamtym okresie tak zwany władca cieni Arkas Fal służył w XIX Legionie jako jego mistrz, jeszcze przed odnalezieniem prymarchy korwusa Koraxa na Deliverance. Kiedy Korax objął jednak dowodzenie nad legionem, zaczął go zmieniać na swój obraz i podobieństwo. Prymarcha zniszczył stary XIX Legion i w jego miejsce powołał Kruczą Gwardię w ten sam sposób, w jaki zrobili to inni prymarchowie. Celowe uszczuplanie bardziej zimnokrwistych kruczy gwardzistów. Wywodzących się z terrańskich plemion Kseryków i zastąpienie ich legionistami z nowego rodzimego świata legionu zmieniło jego kulturę na zawsze. Legion Koraxa tak często pełnił rolę siły opresyjnej, represyjnej i okupacyjnej, iż sam prymarcha zaczął dostrzegać w tarańskich członkach legionu pewne podobieństwa do mistrzów niewolników z Likeusa. kilku wyższych rangą oficerów legionu zostało przez niego zdegradowanych do rangi niezwiązanej z hierarchią dowodzenia. Jednym z nich był sam władca cieni, Arkas Fall, który przed przybyciem Kruczego Lorda dowodził XIX Legionem przez trzy solarne dekady. Pod przewodnictwem Prymarchy nowy XIX Legion rozwinął swoje umiejętności do nadprzyrodzonych poziomów. Co więcej, spora część terrańskich z Legionu była przypisywana do posterunków Kruczej Gwardii, rozlokowanych na granicach Imperium. Część z nich otrzymała nawet własne nomadyczne floty, podczas gdy inni stanowili eskortę <tryk> wolnych handlarzy Militum. Oraz samotnych wilków. Jedna z tych flot była prowadzona przez byłego oficera legionu Arka Safala, na mocy bezpośredniego rozkazu prymarchy Koraxa. To, co stało się z władcą cieni, jego flotą, i Astartes, pozostaje niezgłębioną tajemnicą galaktyki. Jednak fakt tego, iż Korax nie wezwał ich sił nawet po masakrze w strefie zrzutu, sugeruje, iż nawet ich prymarcha nie traktował ich już dłużej jako część XIX legionu. I mamy koniec artykułu. O Karharodonach. Ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się i do następnego odcinka, cześć. Wejdź na Patreon i wesprzyj projekt.